Cześć, cześć!
Cześć! Witają się z wami muzykanci, czyli Asia i
Michał i Wanda.
Wanda.
Kiedy zobaczycie, że Wanda się obraca z brzucha na plecy, to podskoczcie z tego miejsca, gdzie siedzicie, i krzyknijcie hop. To takie zadanie na dzisiejsze zajęcia, na spostrzegawczość.
A to może się w ogóle nie wydarzyć. Chociaż widzę, że jest dzisiaj bardzo ruchliwa. Chcielibyśmy, podobnie jak na zeszłym filmiku, pokazać wam zabawę z tańcem, zabawę z piosenką. Nauczymy się dzisiaj takiego tańca, co się nazywa klapok. A nazywa się klapok dlatego, że...
Klap. Klapie się w nim.
Tak, jest do niego piosenka o takim psie, który miał pilnować owiec, ale je pogonił troszkę za wcześnie i w zasadzie to jest cała treść tej piosenki. Nauczmy się najpierw słów tej piosenki, a potem pokażemy wam, jak do tego zatańczyć.
Klaszczcie z nami.
Owczareczek nasz pognał owce w czas, a ja za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las.
I jeszcze raz. Tym razem tupiemy. Uwaga!
A, falstart. 3, 4. Owczareczek nasz pognał owce w czas, a ja za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las.
Dobra, ostatni raz. Może klaszczemy prawa ręka o prawą rękę tego, z kim oglądacie.
Tak.
A jak was jest więcej, to możecie tak
ustawić się w kole.
O, tak.
Albo w trójkącie, albo w kwadracie. Zależy, ile tam macie osób.
Dobra, jedziemy.
Więc. Owczareczek nasz pognał owce w czas, a ja za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las.
Dobra. Teraz pora na melodię.
Momencik. Ja tylko sprawdzę, jaki będzie dźwięk. Wow.
I
owczareczek nasz pognał owce w czas, a ja za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las. Owczareczek nasz pognał owce w czas, a ja za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las.
I jeszcze raz.
Owczareczek nasz pognał owce w czas, a ja za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las. Owczareczek nasz Pognał łowcę w czas, a jo za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las.
Dobra. Mam nadzieję, że zapamiętaliście naszą piosenkę. A teraz pokażemy ruchy. Czyli pokażemy ten taniec klapok, jak on wygląda.
Tak, na razie może jeszcze bez podkładu muzycznego. Tylko sobie zaśpiewamy i poklapiemy, tak?
Tak.
I zrobimy to bardzo powoli, żebyście byli pewni, że macie takie same ruchy jak my. Więc.
Ale tak bardzo, bardzo powoli, czy po prostu powoli?
Po prostu powoli.
Dobra.
Więc pierwsze klapnięcie jest łatwe, bo klapiecie obiema dłońmi o swoje własne uda albo kolana. O.
Tak.
I to jest na O. Owczareczek nasz. Czyli drugie klapnięcie jest razem w dłonie. Jest owczareczek.
I prawa ręka.
I prawymi rękami.
My będziemy mówić części ciała, w które trzeba klepać, a wy razem z nami to róbcie.
Tak. Więc umówimy się, że to będą kolana.
To jest razem.
Razem.
To jest prawa.
To jest
lewa, a to jest obie.
Więc kolana razem prawa, kolana razem lewa, kolana razem prawa, lewa, kolana razem obie.
i
Tutaj był inny wariant tej melodii, ale nie przejmujcie się tym, bo przywykliśmy do innej, no a dzisiaj żeśmy sobie inną nagrali, ale to zobaczycie.
No, wracamy do starego wariantu. I
kolana razem prawa, kolana razem lewa, kolana razem prawa, lewa, kolana razem obie. I potem, po tej części piosenki, kończy się tekst śpiewany i zaczyna się sama melodyjka. Tańczymy do tego polkę. Ale macie tutaj do wyboru kilka wariantów też, tak jak my z melodią mieliśmy.
Oprócz freestylu, bo można też freestylować I tańczyć co w duszy gra, byle bardzo szybko.
tak.
To jest warunek.
Najważniejsze i najlepiej, żeby się w tym tańcu kręcić, żeby się troszkę mogło zakręcić w głowie, żeby postrącać parę przedmiotów w domu. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Jeżeli macie na tyle miejsca, żeby się kręcić jak takie wielkie koło, to zróbcie to koniecznie, bo to wspaniałe uczucie.
Pokażmy, jak to można zrobić.
Tak.
Skrzyżować ręce.
Albo nie krzyżować, tylko tak. Ale fajnie jest, jak się skrzyżuje, nie?
No.
I troszkę się odchylić w taką literkę C. Najlepiej to działa.
To bardziej taka literka V.
No V z nóg, ale chodzi mi o kręgosłup, że on jest w literkę C, bo wtedy tak całkowicie się nie traci kontroli nad tym, jak się kręci, a jest bardzo szybko.
Aha. Tak. I no robicie takie szybkie kroki.
Siup, siup, siup. Troszkę tak pokażemy pół obrotu, bo my nie mamy takiego dużego pokoju, żeby się tak kręcić, ale troszkę pokażemy.
Zgodnie z kierunkiem obrotu.
Uwaga! Uuu. O!
No już się zrobiło niebezpiecznie, ale jeżeli macie tak mało miejsca jak my, możecie się na przykład złapać za swoje łokcie i tak się pokręcić, też odchylając.
Tak. Drobniutkie kroczki, a potem te kroczki tak znikają, zobaczycie.
Tak.
Bardzo fajne to jest.
Dozwolone są też haczyki.
I objęcie się tak.
Tak.
I takie bliziutkie wirowanie. Uuu!
I też nie trzeba robić wcale dużo kroków. Wystarczy robić kilka.
Kilka też można.
I już się można całkiem szybko kręcić.
I haczyków nie pokazaliśmy.
No to po prostu za łokcie.
I siup.
Tak, i bardzo ważne jest to, że w trakcie tego polkowego refrenu jest zmiana kierunku. Czyli tańczymy sobie w jedną. I zmiana.
Hej!
I potem jest krótka przegrywka i znowu owczareczek nasz.
No, jeszcze klasyczna polka, czyli raz i dwa, i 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 raz i dwa, raz i dwa, i raz i dwa.
Tak. I potem w drugą stronę.
No.
Okej. To chyba jesteśmy gotowi. Mamy już tekst, mamy już ruchy. To teraz połączymy to wszystko razem.
Ja myślę, że, bo było długo pokazywania, ja bym jeszcze przypomniała piosenkę tak dla pewności bez tańczenia, raz z muzyczką.
Dobrze, dobrze. A to może już z tą właściwą muzyczką.
Dobra, z podkładem, który Michał nagrał przed zajęciami.
O, jeden na rozbieg. Owczareczek nasz pognał owce w las, a jo za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las.
Owczareczek nasz pognał owce w czas, a jo za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las. Hop!
I krótka przygrywka.
Owczareczek nasz
pognał owce w czas,
a jo za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las. Owczareczek nasz pognał owce w czas, a jo za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las. I
Trochę wolniej jest nagrane.
I kolana, kolana razem lewa, kolana razem prawa, lewa, kolana razem obie, kolana razem prawa, kolana razem lewa, kolana razem prawa, lewa, kolana razem obie. Szalejemy! I owczareczek nasz pognał owce w czas, a jo za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las.
Razem.
Owczareczek nasz pognał owce w las, a jo za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las.
I ostatni raz. Bardzo się śmieję. Hej.
Jednak się nie obróciła jeszcze.
Tak, ale pracuję nad tym. No, więc piękno tych melodii polega na tym, że są bardzo proste. Można je łatwo zapamiętać. Nie trzeba wcale grać na żadnym instrumencie, żeby je wykorzystać do zabawy, do tańca. Więc zachęcamy Was gorąco do tego, żeby się tak czasem rozruszać, żeby zaśpiewać o tym owczarku, żeby zatańczyć tego klapoka. No i dziękujemy Wam za dzisiejsze spotkanie.
I dziękujemy, że nas tak rozruszaliście tym, że dla Was przygotowujemy zajęcia. Było bardzo fajnie.
Ściskamy Was mocno.
Pa, pa!
Pa!